Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam, jak w łatwy sposób zrobić wodoodporny pojemniczek z dwóch zakrętek od butelki. Będziemy potrzebować noża do tapet. Może się przydać przy na przykład odcinaniu resztek kleju. Klej, ten sztyft taki na gorąco, co się roztapia. Zapalniczkę, żeby roztopić klej. Dwa korki od butelki. I jeszcze ja sobie wziąłem kropelkę, żeby to skleić tutaj po połączeniu, żeby mi się to na pewno nie rozszczepiło. I jeszcze ze względu, że miałem ostatnio ciekawą przygodę z kropelką, gumowe rękawiczki, Wam też polecam Wam robić to w rękawiczkach, jeżeli będziecie używać kropelki. Ze względu ja sobie ostatnio skleiłem palce, musiałem je rozcinać nożem do tapet, ale to mniejsza o to. I to będzie w sumie, postaram się zrobić z tego parę materiałów, będzie taka seria poświęcona takim rzeczom, które można zrobić własnoręcznie, że nie trzeba kupować. Zaczniemy najpierw od takiego pojemniczka. W następnym odcinku będzie pojemniczek z nakrętki i łuski od strzelby, ale to później, w najbliższym czasie. I chciałem od razu przeprosić za brak filmów w ostatnich dniach, w sumie tygodniach, ze względu na brak czasu, no i też miałem awarię komputera, tam system mi jeden nie działa, ale to mniejsza o to, teraz już wszystko będzie dobrze, więc zaczynamy. Odcinamy od butelki korek mniej więcej, żeby tyle w takim odcinku to wszystko wyglądało, ten korek, i później będzie po prostu nam łatwiej odcinać tą część, bo tutaj jest grubszy ten plastik i odcinamy. Ja sobie to też przypalałem po prostu zapalniczką, trochę mi się to przytapiał ten plastik, łatwiej było mi to ciąć. Ja już sobie przed nakręceniem tego materiału przygotowałem, więc będzie mi po prostu teraz łatwiej to zrobić. Więc założę sobie te rękawiczki, że znowu sobie te palce nie skleić. Wam polecam też tą metodę. Lepiej sobie rękawiczki skleić niż palce. Bo później się trzeba bawić z denaturatem, czy tam z zmywaczem do paznokci. Jeszcze tu zapach tego wszystkiego będzie się unosił. Więc bierzemy sobie tutaj ten kawałek, klej.
O kurczę, już tu cieknie ten klej. I smarujemy tutaj dookoła. Ja sobie wziąłem papierem ściernym te nakrętki i tak starłem trochę, żeby one były w miarę płasko, ze względu, że one się wtedy będą lepiej siebie trzymać. O kurka. Trzeba to w miarę równo skleić. Jeżeli ten klej zaschnie, chwilę to niech poleży, możemy wziąć jeszcze to zabezpieczyć na wszelki wypadek tym patyczkiem z sztyfciem. Weźmiemy po prostu tu, dobrze. I tak lekko dookoła tutaj objedziemy, żeby to było, żeby była większa po prostu pewność, że jeżeli nam to wpadnie do wody, że nam to po prostu nie przecieknie. Załóżmy, będziemy mieli tutaj jakąś rozpałkę, watę, nawet jakąś sól czy coś, że nam to nie zamokło po prostu nadzwyczajniej. O, właśnie, o tym mówię. I mi się teraz to zaraz do biurka przyklei. Ten klej dosyć szybko zastyga, więc sobie to jeszcze raz pogrzeję. A że ten pistolet mi się popsuł, to muszę sobie radzić w taki sposób. No. Teraz chwilkę zaczekamy, że to zastygło. Się widać, lepi to dosyć mocno. To sobie nożem do tapet poprzyklejam, tak podociskam, żeby bardziej dotykało tych. Co będzie odstawać, to się po prostu odkroi. Zwyczajniej. Bo oderwać w sumie też można. Nie. Wcześniej musiałem odcinać, jak robiłem ten pierwszy pojemniczek, który widzieliście przed chwilą. A tutaj po prostu nadzwyczajnie podrywam.
No jest. Jest dobrze. Jeszcze sobie to po prostu dookoła przytopię. To mi to lepiej tam wcieknie w tą szparę, która powstała. To jest jakoś idealnie sklejone. I teraz można wziąć sobie taśmę izolacyjną. Najlepsze do wszystkiego. Izolka. Wszystko sklei, naprawi. I przejechać dookoła dla poprawienia odporności tego pojemniczka. Tak z raz, co najmniej. No i teraz sobie przytnę. I gotowe. Można tu sobie wsypać, nie wiem, jakąś przyprawę czy coś. Sól, pieprz, to co woli. Tylko trzeba to po prostu mocno dokręcić w miarę, żeby ta woda się nie dostała przez jakąś szparę czy coś. Więc to tyle w tym materiale. Zapraszam, zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Podsyłajcie mi jakieś pomysły na materiały. W najbliższym czasie też mam zamiar zrobić recenzję Victorinoxa. Potem może zrobię recenzję Mory. Więc zachęcam zostawić suba. Będziecie przynajmniej na bieżąco. Więc to na tyle. Na razie, papa.